Cześć, nazywam się Aleksandra Wojtaszek, jestem bałkanistką i literaturoznawczynią i opowiem Wam dzisiaj dla cyklu Znamy Bałkany o dziełach pisarzy z krajów byłej Jugosławii wydanych w języku polskim, zwłaszcza o najnowszej prozie. Jeśli nam starczy czasu, to może mi się uda zahaczyć też o swoje ulubione tomy poetyckie. Wybrałam dla Was kilka powieści, przede wszystkim powieści, opowiadań, które absolutnie warto przeczytać. Mam też kilka słów o nowych edycjach zapomnianych albo mniej zapomnianych w Polsce klasyków jugosłowiańskich. Ponieważ książek mam sporo, to myślę, że najwyższa pora zacząć. Zacznę od powieści jednego z moich ulubionych pisarzy, chorwackiego pisarza Kristjana Novaka. Bardzo się cieszę, że wydawnictwo Pogranicze wydało pod koniec zeszłego roku tę książkę, tę powieść, Czarna Matka Ziemia. To jest powieść, która zaczyna się od razu od trzęsienia ziemi, to znaczy od raportu, z którego dowiadujemy się, że w małej wsi w chorwackim regionie Međimurje, to jest region na północy Chorwacji, na granicy z Węgrami, Słowenią, między dwiema rzekami, Murą i Drawą, że tam w latach 90. w ciągu niespełna półtora miesiąca popełniło samobójstwo aż 8 osób. Dziwne te wypadki, nikt nie wie, co się dokładnie stało. Niektórzy łączą je z jakimiś nadprzyrodzonymi siłami, inni mówią o depresji wywołanej rozpadem państwa, ale wskazują też na pewnego chłopca, który zawsze znajdował się podejrzanie blisko tych samobójstw. I oczywiście tutaj zaczęły się podejrzenia. Natomiast my poznajemy tę historię z perspektywy dorosłego pisarza, Matiji, który doświadcza kryzysu zarówno twórczego, jak i w swoim dotąd świetnym związku z Giną, Diną bodajże, nie mam pamięci do imion, i musi odkryć prawdę o swoim dzieciństwie. To jest naprawdę bardzo wciągająca powieść, jest trochę kryminałem, a jednocześnie zajmuje się takimi bardzo podstawowymi pytaniami o traumę, o przeszłość, o to, w jaki sposób układamy, opowiadamy sami sobie swoje życie i jak opowiadamy je innym. Bardzo ją polecam. I powiem tylko na razie w tajemnicy, że o Kristjanie Novaku w Polsce jeszcze będzie w tym roku co nieco słychać. Na razie tyle mogę.
Kolejną powieść, o której, właściwie dwie powieści, o których chciałabym Wam opowiedzieć, to są powieści słoweńskiego pisarza Gorana Vojnovicia. Obydwie te powieści wydało niedawno wydawnictwo Sedno, wydawnictwo akademickie Sedno, które do tej pory zajmowało się głównie literaturą właśnie akademicką, ale od jakiegoś czasu postawiło na serię jugosłowiańską i to postawiło z dużym przytupem, ponieważ wydana przez nich Moja Jugosławia Gorana Vojnovicia w tłumaczeniu Joanny Pomorskiej dostała w 2020 roku Angelusa. I zaraz potem wydawnictwo akademickie wydało kolejną powieść Vojnovicia, Figę. I ja musiałam, tak jak powieści są na tyle wciągające, że musiałam je wypożyczyć z biblioteki, ponieważ moje egzemplarze rozpłynęły się we mgle. Jedna jest ponoć, Figa jest chyba u mamy, natomiast jeśli ktoś się przyznaje do mojej Jugosławii, to może mi ją zwrócić, ale może też ją zatrzymać. Warto. To są powieści, obydwie one opowiadają o dorastaniu, o rodzinie, o losach jednostki i rodziny na tle burzliwych przemian, jakie ten region w ciągu ostatnich 20, 30, a nawet 50 lat, właściwie od II wojny światowej, w mojej Jugosławii, bodajże akcja zaczyna się podczas II wojny światowej. To jest książka bardzo mocno skupiona na wojnie, ale nie w taki sposób, jaki do tej pory się przyzwyczailiśmy, tylko raczej to jest wojna z lat 90., jest tu przedstawiona jako wojna ojców. Bohaterem jest chłopak, który w trakcie wojny był dzieckiem i dowiaduje się, że jego ojciec popełnił podczas tej wojny zbrodnię. Musi się z tym i z nim skonfrontować. Z ojcem, który myślał, że nie żyje, natomiast okazuje się, że historia jest znacznie bardziej zagmatwana. Figa jest mniej wojenna, Figa jest bardziej rodzinna, bardziej opowiada o relacjach rodzinnych, opowiada o związkach, ale obie te powieści i Vojnovicia bardzo Wam polecam. Myślę, że absolutnie warto go czytać. Jest też, gdyby kogoś to interesowało, to i jego wcześniejsza jeszcze powieść Čefuži Raus też ukazała się w języku polskim. I też ją, to ona z kolei jest bardziej o dorastaniu w pewnym poczuciu obcości, byciu obcym, ponieważ Vojnović ma dość ciekawą pozycję, ponieważ jest Słoweńcem, co prawda, ale pochodzi, jest tak zwanym czefurem, czyli pochodzi z innej jugosłowiańskiej republiki, więc jest to pewien specyficzny status w Słowenii.
Kolejna powieść, również z biblioteki, ponieważ również mi zaginęła, to jest powieść Faruka Šehića, Książka o Unie. Książka Faruka Šehića, właśnie Książka o Unie, ukazała się w Biurze Literackim w tłumaczeniu Agnieszki Schreier. Przyznam, że Šehić jest bliskim mi pisarzem, między innymi dlatego, że właśnie skończyłam tłumaczyć jego debiutancki, wcześniejszy niż Książka o Unie, zbiór opowiadań, który ukaże się, mam nadzieję, jeszcze w tym roku właśnie w wydawnictwie akademickim Sedno. Pisarzem, który jest bardzo znany na świecie, a u nas niestety niewystarczająco, jest Aleksandar Hemon. On pochodzi z Bośni, ale jak wybuchła wojna, wyjechał do Stanów i tam do dzisiaj mieszka. I w Stanach jest naprawdę popularnym prozaikiem, więc jego książki można czytać właśnie po angielsku, można je też czytać oczywiście po bośniacku, serbsku, chorwacku, wszystko jedno. Natomiast w Polsce niestety nie jest znany, ale wydawnictwo Dowody na Istnienie, które zajmuje się literaturą faktu, wydało jego właśnie autobiograficzną książkę Dwa razy życie. I bardzo się cieszę, że chociaż ta jego autobiograficzna książka się w Polsce ukazała, bo jest naprawdę świetna. Opowiada on w niej nie tylko właśnie o Bośni, nie tylko o swoim doświadczeniu z życia w byłej Jugosławii, ale też o późniejszych doświadczeniach, o tym, jak to było mieszkać w Stanach, jak było przerzucić się do innej kultury. Opowiada też o swojej prywatnej, rodzinnej tragedii. Przeczytajcie, warto, warto czytać Hemona. Jeśli chodzi o serbskich pisarzy wydanych w Polsce, to polecam Wam Dragana Velikicia. To jest pisarz, powiedzmy, średnio starszego pokolenia. W Polsce w wydawnictwie właśnie Pogranicze wyszły między innymi jego Śladami i Kazus Brema. Chyba tylko to. Śladami polecam bardziej, to jest powieść na granicy eseju, właśnie też z elementami autobiograficznymi, w którym odtwarza on między innymi swoje wspomnienia związane z matką, która umarła, ale też jakby dzięki tym wspomnieniom porusza się po różnych miejscach w byłej Jugosławii, ponieważ razem z matką odwiedzali liczne, liczne hotele. Bardzo ciekawa, powoli płynąca, płynąca książka. Więc to jest mój top. Ło, dużo tego. Więc to jest mój top. Nowak, Šehić, Hemon, Velikić i Wojnowicz. Jak widzicie, to jest mój męski top. Więc już wspominamy o paniach. Jeśli chodzi o kobiety, pisarki, to polecam Wam przede wszystkim znaną Znaną w Polsce Dubravkę Ugrešić. To jest pisarka chorwacka, która jest w tej chwili popularna właściwie w całej Europie. W Polsce ukazało się dużo i jej powieści, i tekstów bardziej eseistycznych, na przykład Kultura kłamstwa. Ja Wam polecam najnowsze jej rzeczy. To jest Lis. To jest również na granicy eseju z elementami opowiadań i również z elementami autobiograficznymi. Właściwie tylko pisarka wyrywa jakby ciekawe, ciekawe momenty ze swojego życia i dopisuje im kontekst, ważny kontekst kulturowy, dopisuje im swoje przemyślenia. Myślę, że czytałam dużo Dubravki Ugrešić. Lis myślę, że jest jednym z lepszych rzeczy, które napisała. Natomiast jeśli macie ochotę zupełnie na rzecz eseistyczną, to Hart kilka lat temu wydał taką małą książeczkę Kultura karaoke, w którym Dubravka Ugrešić stawia diagnozę naszej współczesnej kulturze. Jeśli interesuje Was, dlaczego współczesna kultura jest tak naprawdę kulturą karaoke, polecam tę malutką książeczkę. To nie koniec pań i nie koniec Chorwatek. W dość nieoczywistej serii, to znaczy w wydawnictwie, które normalnie nie wydaje za bardzo pisarzy z tego kręgu kulturowego, czyli z WAB-u, w serii z Miotłą kilka lat temu ukazała się Ivana Sajko. Riobar to jest bardzo kobieca perspektywa na wojnę w latach 90. Również taka mocno rwana jest ta narracja, jest dość symboliczna, polecam. Jeśli chodzi o pisarzy chorwackich, to myślę, że jednym z najbardziej znanych pisarzy chorwackich, którego nie trzeba przedstawiać szczególnie większości polskich czytelników, jest Miljenko Jergović. Jego książki wydaje przede wszystkim wydawnictwo Czarne, ale pojawił się też w Książkowych Klimatach, pojawił się chyba jeszcze w Sednie się pojawił jego pierwszy zbiór opowiadań, więc warto go szukać, jeśli ktoś jest fanem jego twórczości. Z tych wielu różnych jego powieści, które się po polsku ukazały, które zawsze tłumaczone są, prawie zawsze, ale najczęściej tłumaczone są przez Magdalenę Petryńską, wybrałam dla Was dwie, które uważam za chyba najlepsze. To są dwie bardzo różne powieści, choć tego samego autora. Za Srda śpiewa o zmierzchu w Zielone Świątki Jergović dostał kilka lat temu Angelusa. Zasłużenie, bo to wielowątkowa, rozpisana na liczne głosy, właściwie na 5 perspektyw historia współczesnego Zagrzebia, współczesnego i w ogóle dwudziestowiecznego Zagrzebia i losów poszczególnych ludzi, którzy się w nim znaleźli. Pretekstem do snucia tej historii jest śmierć, czy właściwie zabójstwo małej żebraczki Srdy, która tańczyła, była stałym elementem pejzażu miasta, bo tańczyła na jednym z jego skrzyżowań. Natomiast Psy nad jeziorem to znacznie mniej typowa powieść, w której Sama historia, sama fabuła jest pewnym pretekstem. Mamy tutaj dużo wątków, które nie tyle jakby popychają do przodu fabułę, co bardziej zastanawiają się nad pytaniami właśnie o charakter twórczości, o snucie opowieści, o fantazję i literaturę w ogóle. To jest mocno fantasmagoryczna i oniryczna powieść, ale bardzo, bardzo dobra, więc ją też Wam polecam. Obie przetłumaczyła Magdalena Petryńska, która tłumaczy większość powieści Jergovicia. Z odkryć i znalezisk wydawnictwo, którego się po tym nie spodziewałam, Biblioteka Słów, wydało taką niepozorną książkę Chorwata Ivicy Prtenjaczy Wzgórze. Bardzo ciekawą opowieść o pozostawianiu tego jakby całego zgiełku miejskiego życia i wybieraniu się. Główny bohater wyrusza na wzgórze, na opuszczone, na wyspie, więc już, która już siłą rzeczy jest elementem zamknięcia. W polskiej literaturze rzadko, rzadko mamy do czynienia z taką właśnie prozą, natomiast w Chorwacji jest to częste. Częsta jest taka właśnie proza wyspowa, proza oddalenia, proza zamknięcia. Myślę, że do takiej spokojnej letniej albo wiosennej kontemplacji warto przeczytać też Wzgórze. Książka nieco starsza, sprzed kilku lat, Saszy Stanišicia, który podobnie jak Hemon bardziej niż w swoim kraju jest znany za granicą, to znaczy konkretnie w Niemczech, odkąd mieszka tam od wojny, gdzie jako dziecko wyjechał z rodzicami i napisał jedną z najładniejszych powieści właśnie o wojnie z lat 90. Nie mówię bez... Używam specjalnie słowa najładniejszych, bo to naprawdę jest właśnie historia nie tyle brutalna, chociaż oczywiście jak jest to też historia o wojnie, więc mamy tu elementy i okrutne, i brutalne, ale Stanišiciowi udało się tę historię przetworzyć w coś niemal jak bajkę. Okrutną, ale jednak bajkę. Dlatego wśród licznych utworów o wojnie na Bałkanach, Jak żołnierz gramofon reperował, myślę, że jest jedną z najciekawszych. I jeszcze jedna kobieta, mianowicie Slavenka Drakulić, nie tak popularna, zwłaszcza w Polsce, jak Dubravka Ugrešić, bardziej może niż pisarka, eseistka i dziennikarka, ale jeśli traficie na jej nazwisko, między innymi na przykład na zbiór jej tekstów Ciało z jej ciała, o tym, jak się czują osoby po transplantacji i w ogóle o transplantacjach, zwłaszcza od obcego dawcy. Myślę, że w Polsce ukazały się jeszcze chyba inne jej teksty. Warto, jeśli zobaczycie Drakulić, to jest to pewien znak jakości.
Teraz chciałabym poruszyć jeszcze jeden wątek, to znaczy opowiedzieć Wam, opowiedziałam Wam o mnóstwie, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, współczesnych pisarzy, współczesnych, czyli z ostatniego trzydziestolecia pisarzy z byłej Jugosławii. Ale chciałabym Wam opowiedzieć też o polskich wydaniach, zwłaszcza o najnowszych wydaniach jugosłowiańskich klasyków. Ponieważ jeśli ktoś lubi eksperymentować ze współczesną literaturą, myślę, że wszystko, o czym przed chwilą opowiadałam, powinno mu się spodobać. Natomiast jeśli ktoś lubi jednak w ciemno brać tylko i wyłącznie to, co najlepsze w literaturze, powinien prawdopodobnie sięgnąć właśnie po klasyków. Klasyków się wielu ukazało w Polsce jeszcze za czasów PRL-u, w seriach, przede wszystkim w serii Biblioteki Łódzkiej. Była taka seria Biblioteka Jugosłowiańska Wydawnictwa Łódzkiego i w niej ukazało się bardzo wielu kultowych jugosłowiańskich pisarzy, przede wszystkim mnóstwo Iwy Andricia, oraz też Państwowy Instytut Wydawniczy wydawał sporo jugosłowiańskiej literatury, więc jeśli ktoś zamierza szperać po antykwariatach za klasykami, to te dwie serie z pewnością powinien ich szukać. Natomiast coraz częściej też inni polscy wydawcy współcześni wznawiają klasyków. Na przykład Czarne wydało kilka lat temu Danila Kisza, jednego z najlepszych absolutnie jugosłowiańskich pisarzy. Cyrk rodzinny właściwie składa się z trzech części, z trzech jego przełożyła to Danuta Ćirlić-Straszyńska. Mamy tu zarówno Wczesne smutki, jak i Ogród popiół i Klepsydry. To jest wydanie sprzed kilku lat, ale chciałam Wam powiedzieć, że w tym roku wydawnictwo Czarne wznowiło w tym samym tłumaczeniu Kisza w wersji edytorsko, muszę przyznać, dużo ładniejszej, w takiej w twardej oprawie, w bardzo klasycznej, klasycznej wersji. Kisza poza tym można też znaleźć w starych, w różnych wydaniach. Jeśli ktoś chce czytać naprawdę literaturę najwyższych lotów, polecam Kisza. Polecam też Mirka Kowacza, to jest kolejny klasyk jugosłowiański. Pogranicze wydało Krystaliczną sieć, myślę, że jedną z jego najlepszych rzeczy z 95 roku oryginalnie w Polsce, kilka lat później się ta powieść ukazała. To jest również strzał w ciemno, jeśli chcemy czytać najlepszą literaturę. Muszę przyznać, że jestem dumna z wydawnictwa Książkowe Klimaty, które wydaje literaturę z tej części Europy, chociaż jeśli chodzi o literaturę właśnie z krajów byłej Jugosławii, może mają jej trochę mniej, mają też, ale bułgarskiej, tureckiej, rumuńskiej literatury wydają mnóstwo. I oni zdecydowali się na dość odważny ruch, mianowicie wydali klasyka właściwie literatury serbskiej Svetislava Basare, ale wybrali jego różne opowiadania. Właściwie wybrała je Danuta Ćirlić-Straszyńska, znana tłumaczka z języka serbsko-chorwackiego. Wybrała różne jego opowiadania od lat 90. do współczesności. One wyszły w tomie Letnie Przesilenie.
I jest to tom, który myślę, że będzie bardzo interesujący dla ludzi, którzy lubią też obserwować, jak się literatura zmienia, w jaki sposób twórcy przechodzą pewną ewolucję, bo na przykładzie tego tomu Basara to jest taki klasyczny postmodernista. On bardzo chętnie posługuje się intertekstualnymi zabiegami, różnymi sztuczkami narracyjnymi, więc czasem w odbiorze te opowiadania mogą być trudne, bo my już trochę, mimo wszystko, ten postmodernizm się trochę przeżył, zwłaszcza ten, w którym on tu z lat 90. w jego opowiadaniach lubi te fajerwerki. Ale podoba mi się, że, bo takie wydania rzadko się zdarzają, podoba mi się, że Książkowe Klimaty się zdecydowały właśnie na taki wybór, bo jest to odważny ruch. Dla tych, którzy lubią właśnie postmodernizm i lubią fantastykę postmodernistyczną, w Polsce możemy przeczytać wiele powieści i zbiorów opowiadań Milorada Pavicia. Milorad Pavić to chyba jeden z najbardziej znanych serbskich współczesnych autorów. Najbardziej chyba znany ze Słownika Hazarskiego. Ja Wam akurat prezentuję inną jego książkę Siedem grzechów głównych. Jest ich jeszcze kilka. To jest właśnie ten typ literatury. Jeśli lubicie iberoamerykańską literaturę w rodzaju Marqueza albo w rodzaju Cortázara, to Pavić na pewno Wam się spodoba. Warto, można zacząć od Słownika Hazarskiego, ale równie dobrze właśnie na przykład od Siedmiu grzechów głównych, które wydało, uwaga, wydawnictwo w przekładzie Danuty Ćirlić-Straszyńskiej, wydawnictwo... Jakie to jest wydawnictwo? Ale ładne wydanie, ale nie wiem, jakie wydawnictwo. O, Drugie Ciało też wydało to samo wydawnictwo. Słownik Hazarski, Wewnętrzną stronę wiatru. Co to za ciekawe wydawnictwo? THU. Nie mam pojęcia. Pierwsze słyszę, ale wydali całego Pavicia. A, tu mam jeszcze jedną klasykę, akurat starą rzecz z PIW-u Antuna Šoljana, Zdrajców, klasyka chorwackiej dwudziestowiecznej literatury z lat 60. Mam go tu dlatego, że wydawnictwo akademickie Sedno właśnie w tłumaczeniu Macieja Czerwińskiego wydało chyba jego najważniejszą powieść, jeszcze ważniejszą niż Zdrajcy, Krótką wycieczkę. Ona albo się ukazała w tej chwili, albo ukaże się na dniach. Widziałam już okładkę, więc to jest też kolejny klasyk, którego absolutnie warto przeczytać. Udało mi się szybko wielu pisarzy i wiele powieści opisać, więc zostało mi chwileczka na to, żeby opowiedzieć Wam co nieco o poezji. Zależy mi, żeby opowiedzieć o poezji, bo ona jest jeszcze trudniej dostępna często niż proza, bo jeśli się interesujemy bałkańską prozą, to się obserwujemy takie wydawnictwa właśnie jak Książkowe Klimaty, jak Sedno, jak Czarne. To jest szansa, że wiele z tych rzeczy do nas dotrze, natomiast z poezją jest trochę trudniej, więc wybrałam właściwie po jednym poecie Z różnych krajów, nie, dwóch bośniackich, przepraszam. Najpierw chciałabym Wam zaprezentować poetkę, która jest mi bardzo bliska, Feridę Duraković, bośniacką poetkę. Wyszło właśnie w Pograniczu jej Serce ciemności, przetłumaczone przez Magdalenę Koch. Piękne wydanie dwujęzyczne. Bardzo lubię dwujęzyczne wydania. Więc jeśli ktoś uczy się języka albo po prostu go interesuje, jak ten język brzmi, to może spojrzeć. To są bardzo porywające wiersze, które w dużej mierze mówią o tym, co wydarzyło się w Bośni, o sytuacji Bośni i o wojnie, i o powojennej sytuacji, o rzeczywistości przede wszystkim. Duraković nie ucieka w skomplikowane metafory, którymi próbuje jakby rzeczywistość w jakiś sposób odczarować, tylko opowiada o niej. Podobny nieco, szczególnie w wymowie swoich wierszy, jest Darko Cvjetić w tomie Gęsia skóra, przetłumaczonym przez Miłosza Waligórskiego. Ten tom zawdzięczamy Europejskiemu Poecie Wolności. Jak zapewne większość z Was wie, Europejski Poeta Wolności to festiwal, dzięki któremu raz na 2 lata tłumaczy się z 8 wybranych, wylosowanych właściwie krajów poetów, którzy po jednym z każdego kraju przechodzi do finału i potem jeden z nich jest wybierany, dzięki czemu właśnie i otrzymuje nagrodę, dzięki czemu możemy właśnie czytać poezję z dość egzotycznych, często europejskich lokalizacji. Darko Cvjetić jest jednym z nich. On przede wszystkim właśnie też porusza temat wojny w byłej Jugosławii. Jego poezja jest taka bardzo ostra, rzeczowa, konkretna, nie ma tam miejsca na jakieś fajerwerki, więc jest mocno, mocno również poruszająca. Warto, warto, warto po nią sięgnąć. W tej samej serii i w tym samym roku ukazał się tom wierszy Czarne Wojsko Czarnogórca Balszy Brkovicia. Fajnie, że nam się jakiś Czarnogórzec pojawił. Chociaż któryś z Mirko Kowacz jest chyba z pochodzenia Czarnogórcem. No nieważne. W każdym razie Agnieszka Schreier przełożyła ten tom poezji. Brković jest już trochę inny, to już jest bardziej intelektualna poezja, bardziej skomplikowana, często może bardziej autotematyczna, ale również bardzo ciekawa. I co więcej, te wybory też są dwujęzyczne. Ja bardzo lubię, jak mówiłam, dwujęzyczne wybory poezji. To Europejski Poeta Wolności również wydaje w dwóch językach. Europejskiego Poetę Wolności kilka lat temu wygrała chorwacka z kolei poetka Dorta Jagić swoim tomem Kanapa na rynku. I jak sprawdzałam, okazało się, że ukazał się kolejny jej tom, tym razem trójjęzyczny, bo to jest jednocześnie tom Portret ciała, jest jednocześnie po angielsku, polsku i chorwacku. Dorta Jagić to poetka To poetka, o której właściwie trudno mi powiedzieć coś konkretnego, bo wszystko zależy od tomu. Ona się bardzo zmieniała i bardzo, bardzo rozwijała. Jeszcze nie czytałam Portretu ciała, ale jestem jej bardzo, bardzo ciekawa, bo ewidentnie widać, że u niej ten rozwój, jeśli chodzi o poezję, cały czas, cały czas następuje. Pisze też czasem prozę, aczkolwiek jej opowiadania może, no nie jestem aż tak wielką fanką jej opowiadań jak wierszy. I na sam koniec jeden poeta słoweński i chyba ze wszystkich, których Wam tu przedstawiałam, najwcześniej urodzony, tak myślę. To jest poeta sprzed pierwszej wojny światowej. To znaczy zmarł w 1926 roku w wieku zaledwie chyba 22 lat. Więc jest to poeta awangardowy, jest to poeta bardzo intelektualny, jest to poeta bardzo nietypowy, Srečko Kosovel, i postanowiłam właśnie jego Kalejdoskop Wam przedstawić, dlatego że myślę, że są szanse, że trudno będzie do niego dotrzeć. To jest, wyszedł w Instytucie Mikołowskim w serii Złota Łódź, w tłumaczeniu Bożeny Tokarz i Iztoka Osojnika, z ogromną przedmową tłumaczącą jego poezję. Jeśli kogoś interesuje poezja, zwłaszcza awangardowa, zwłaszcza z początku XX wieku, to byłoby szkoda, żeby Srečko Kosovel przepadł w pomroce dziejów. Oczywiście ucięło najważniejszy fragment, czyli autopromocję. Chciałam powiedzieć, że jeśli macie jakieś pytania związane z literaturą krajów byłej Jugosławii, nie tylko tą wydaną po polsku, ale też może w językach oryginalnych, albo w ogóle o kulturę bądź historię krajów właśnie byłej Jugosławii, w ogóle Bałkanów, to możecie znaleźć mnie na Facebooku pod moim imieniem i nazwiskiem albo na Instagramie również jako Aleksandrę Wojtaszek i możecie do mnie napisać, porozmawiać. Chętnie rozmawiam na wszystkie tematy związane z Bałkanami. A żegnając się z Wami, polecam kolejne odcinki z serii Znamy Bałkany. Cześć, trzymajcie się!